Ale już po raz kolejny w tej wielkiej, wspaniałej, znanej na całym świecie imprezie wzięli udział goście z zagranicy.
Mhm.
No i na Dominika Tarczyńskiego spadły gromy za zaproszenie tu Tommy'ego Robinsona, człowieka, który spędził w więzieniu długi czas, między innymi ze względu na to, że przeciwstawiał się no, temu, co dziś znamy jako tę globalistyczną ideologię, która wewnątrz Wielkiej Brytanii no, może nawet prowadzić do tego, że ludzie trafiają do więzień za swoje komentarze, za swoje poglądy, za chociażby próby raportowania tego, co dzieje się na salach sądowych w sprawach dotyczących no, przestępstw związanych z imigracją.
Mhm. Tak. Tak.
Kim jest Tommy Robinson i dlaczego polskie elity liberalno-lewicowe mówią, że Dominik Tarczynski zaprosił faszystę do Polski?
Tommy Robinson jest moim przyjacielem. To po pierwsze. Tommy Robinson został skazany, jeden z wyroków, za to, że nagrał film dokumentalny ukazujący gangi muzułmańskie gwałcące nieletnie Brytyjki, dzieci.
Gigantyczny skandal, który w Wielkiej Brytanii ciągle się rozwija.
Tak. I, I teraz w parlamencie przyznano, że, że lejburzyści nic w tej sprawie nie zrobili, chociaż mieli wiedzę. Ten film został opublikowany na X-ie, obejrzało go dwieście trzydzieści sześć milionów ludzi i okazało się, że Tommy został pozwany cywilnie i aresztowany, ponieważ nie zgodził się usunąć tego, tego filmu ukazującego muzułmanów gwałcących dzieci. Odwiedziłem go w więzieniu. Był zniszczony, ale dostał warunek, aby usunąć ten film i zostanie zwolniony. Nie zgodził się na to. A więc to, co robi Tommy, to, co dzięki niemu świat usłyszał i zobaczył, jest czymś, co ja bardzo szanuję. I myślę, że bardzo ważna rzecz. Jest człowiekiem, który jest bardzo krytyczny wobec Putina, wobec Rosji, bo zarzucano mu prorosyjskość. Bardzo jasno mówi o zagrożeniu radykalnym islamem. Pokazuje najważniejsze zagrożenia cywilizacyjne. I teraz pani Gozdyra nazywa go faszystą. Więc chciałbym powiedzieć pani Gozdyrze, że ostatnia sprawa, którą Tommy Robinson wygrał w tamtym tygodniu, e, zakończyła się bardzo jasnym stwierdzeniem sędziego, że jest prześladowany politycznie i to jego aresztowanie było związane z jego poglądami politycznymi. Wygrał, ponieważ Elon Musk od dłuższego czasu opłaca wszystkich jego prawników. I myślę, że pani Gozdyra będzie miała problem, bo Tommy Robinson ma zamiar, rozważa pozwanie pani Gozdyry, a ci prawnicy od Elona Muska są naprawdę dobrzy.
No cóż, to... Yy...